Biała, Damasławek, chyba Wielkopolskie, tak? Wągrowiec, Gdańsk, Gogolin, Koronowo, chyba koło Bydgoszczy, Kraków, Nakło nad Notecią, Olecko, bardzo bliskie mi miasto, Ożarów Mazowiecki, Poznań, Rzeszów, Strzelce Opolskie, Szczecin, Witkowo, też chyba Wielkopolska, Wyszków, Zawiercie, Ząbki, Ząbkowice Śląskie, Zielona Góra, Radom, Lublin. Nie ukrywam, że Pani Przewodnicząca, że jest dla nas to wielkim wyróżnieniem, że naprawdę z całej Polski, także na, e, przybywają tutaj zawodnicy i że rzeczywiście ten, ta impreza ma zasięg ogólno, ogólnopolski. Ży- dziesiąty. Życzymy wszystkim zawodnikom sukcesów, wszystkim nam tu zebranym pięknych wrażeń, sędziom życzymy sprawnej pracy i dobrej oceny przez publiczność i zawodników. Po prostu wszystkiego dobrego. Ostrów Mazowiecką oddajemy Pani Przewodnicząca, Panie Dyrektorze, dla naszych gości i życzymy wszystkiego dobrego na dzień dzisiejszy. Dziękuję za uwagę. Dziesiąty, dziesiąty debiut, debiuty turystyczne, jubileuszowe uważam za otwarte.
She, she ain't real. She ain't gonna be able to love you like I will. She is a stranger. You and I have history, or don't you remember? Sure, she's got it all. But baby, is that really what you want? She is half your age, but I'm guessing that's the reason that you stayed. I heard you've been missing me. You've been telling people things you shouldn't be. Like when we creep out and she ain't around. Haven't you heard the rumor? Rumor has it he's the one I'm leaving you for.
Justyna Krzysi, dziękujemy.
Pierwszą rundę, a więc pozy obowiązkowe. Poza pierwsza, bicepsy przodem.
Justyna nie miała możliwości rywalizować w dniu dzisiejszym, ale na pewno na kolejnych zawodach w tym sezonie pokaże, na co ją stać.
Tak, już umówiliśmy z panią Justyną, że przyjedzie na Mistrzostwa Polski i będzie starała się o miejsce reprezentacji na Mistrzostwa Europy Juniorek, ponieważ jeszcze ostatni rok może startować w grupie juniorek, także cała przyszłość przed nią. Prosimy o jakąś ładną pozę z tym pucharkiem do góry. Dziękuję bardzo.
Agnieszka debiutowała w dniu dzisiejszym, również debiutował również mąż pani Agnieszki. Może w przyszłości stworzą parę kulturystyczną. Jest to bardzo fajna kategoria.
No i prosimy o jakąś pozę z pucharem albo bez. Dziękuję bardzo.